Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, zrobiłem, już mówiłem na, na live'ie, że sobie po live'ie dokończę, już nie będę na odcinkach robił to. To będzie taki urząd, bo to jest osiedle, już droga jest zrobiona taka, na razie tam nie ma dostępu. Ale tak wam, tak wygląda zamek z bliska, jak skończę wszystko, całe, całe miasto, całe osiedle, to wam pokażę w środku i tak dalej, bo jeszcze jest nieotwarte, tylko są tabliczki. Tutaj jest, pokażę wam ogólnie, jak to wygląda. Taka droga tutaj po lewej, jak się wychodzi. Tu coś tam powstanie, nie wiem co tam będzie. Tu na razie nastąpi ciąg dalszy gdzieś tam w jakieś okolice. Na razie to jest koniec drogi i tu tylko się idzie do innego, ale to nie będziemy pokazywać, bo tam nic nie ma. To bez sensu by było. Z tyłu i tak dalej wam też pokażę na live'ie. Może dzisiaj będzie live'ik, zobaczymy. Ogólnie tu McDonald's powstał. Można sobie przyjść, zadzwonić. Tak ogólnie, taki dzwonek. I raz na dzień można sobie wziąć jedną, jedno jedzonko. Będzie tutaj to jedzonko. I tak, dobrze, wychodzimy. Tu będzie kolejny projekt, to zobaczycie już na live'ie albo na jakimś odcinkach. To jak tu idzie się na tym rondzie jakby. Fontanna, tu coś powstanie, jeszcze nie wiem, tu, tutaj. Jeszcze dużo rzeczy jest do robienia. Tutaj taki kościół powstał. Nawet fajny, można wejść, zobaczyć, jak to wygląda. Tak to wygląda. Gram na shaderach, żeby wam to lepiej pokazać. Wiecie, tu jest książka i ksiądz tam rozmawia, mówi. I T P, dobra. Tu jeszcze drogi nie ma, ale powstanie. Tu też coś się będzie troszkę zmiany, no to już zobaczycie w kolejnych odcinkach. Zapraszam do subskrypcji, do lajkowania. I tak. Tutaj powstanie droga do takiej farmy trzciny. Pokażę wam kaktusów. O, nie widać za dużo, bo nie wczytuje się. Ogólnie tak ten zamek wygląda z tyłu, oświetlony, wszystko jest ładnie. Normalnie osiedle powstaje. Tutaj by ktoś chciał przyjść, skoczyć sobie na bungee. Polecam. Tylko już potem nie wyjdziecie stąd, jak skoczycie raz. No, możecie sobie skoczyć na bungee. I tak.
No tak, jak już mówiłem, ten projekt powstanie na live'ie, albo na odcinkach, albo między odcinkiem a live'em. To nie będę wam pokazywał, bo są zamknięte drzwi. Dopiero po ukończeniu będziecie mogli zobaczyć, ale przy okazji, żeby tylko nie było tego prowadzenia, to wam pokażę, jak to z tyłu wszystko wygląda. Przelecimy sobie szybko na F jeden, tyk, tyk. Ten mur jeszcze robię na live'ie. Tak ktoś nie widział, to macie w karcie. Albo na kanale, na playliście, tam będziecie mieli wszystko. Ogólnie tak to wygląda. Ale przy okazji też, jak już tak mówiłem, mówiłem, pokażę wam, jak to wygląda. Wchodzicie do osiedla, do urzędu, miasta, osiedla. Po jednej stronie takie macie ten owce, która zmienia kolor. Tam też coś będzie, zobaczymy. No i wkrótce, i tylko tyle wam pokażę. Że coś tu będzie, coś tu będzie. Domyślcie się, albo napiszcie w komentarzu, albo... Albo, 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 albo. Ogólnie nie ma co, bo to jest niepotrzebne i tak. Dzisiaj taki króciutki odcinek, tylko chciałem wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Nie mogłem inaczej zrobić, żeby to wam lepiej pokazać. Tak. Mam nadzieję, że coś tu powstanie. Tutaj, że coś powstanie fajnego. I ogólnie, że to będzie fajnie się działo. Jak skończę to wszystko, podam wam kordy, gdzie jestem, albo już niektórzy wiedzą, gdzie jestem. I tak. Jeśli wam będę żegnał, to tyle by było na dzisiaj. Taki króciutki odcinek, może live'a dzisiaj zobaczymy. Zobaczymy. Ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku i pa pa.